Witajcie w serii Otwieramy i Sprawdzamy. Będziemy testować monitory studyjne ESIO nEAR 05 Extreme. Dziękuję firmie Music Info z Krakowa za udostępnienie monitorów do tego testu. Koszt tych monitorów to około 850 zł za parę. Jak się w dalszej części tego filmu przekonacie, jest to bardzo dobry stosunek ceny do jakości. A teraz kilka parametrów technicznych. Woofer jest 5-calowy z kevlarową membraną i wysokotemperaturową cewką, posiada gumowe zawieszenie. Driver jest jednocalowy z kopułką z naturalnego jedwabiu. Pasmo przenoszenia jest od 60 Hz do 22 kHz. Dwie końcówki mocy, pracuje w biampingu. Częstotliwość podziału crossovera to jest 3,2 kHz. Każdy monitor posiada dwa wejścia, XLR i jack TRS. Posiada regulację głośności, zabezpieczenie temperaturowe, aktywny filtr. Obudowa jest z MDF-u. Port bass reflex znajduje się z tyłu obudowy. Wymiary to 25 na 17 na 20 cm. Masa jednego monitora 5 kg. Dla zainteresowanych schemat elektroniczny monitorów oraz wykres przedstawiający zakres częstotliwości, w których pracuje ten monitor. Paczka, która przyszła, jest dosyć ciężka. Wiadomo, dwa monitory to jest około 10 kg. Każdy monitor w paczce, jak zaraz zobaczycie, jest pakowany osobno. Teraz pokażę Wam pudełko z monitorem. Monitor jest zapakowany dosyć solidnie. Tutaj, jak widzicie, kartonowe pudełko. I otwieramy. Monitory są bardzo solidnie zapakowane, także na pewno nic im się nie stanie w transporcie. Na wierzchu user manual. Zobaczmy, co jeszcze kryje się w opakowaniu monitora. Oprócz instrukcji znajduje się tu również kabel zasilający i sam monitor. Monitor jest dobrze zabezpieczony. Na głośniku wysokotonowym, jak widzicie, jest zabezpieczenie. Jest dobrze zafoliowany. Z tyłu wejście, które wcześniej omawiałem.
I tak w pełnej okazałości prezentują się te monitory. Głośnik wysokotonowy, jednocalowy, głośnik pięciocalowy, kewlarowy. Z tyłu monitor tak wygląda. Tu mamy otwór bass reflex, wejście XLR i TRS, regulator głośności, włącznik, zasilanie i przełączenie zasilania. A teraz kilka słów podsumowania odnośnie tych monitorów. Zestaw brzmi bardzo naturalnie, zrównoważenie. W tej kategorii cenowej monitory nadają się do większości zastosowań, dobrze przenoszą niskie tony i mają naprawdę dużą moc. Oczywiście nie można ich porównywać do zestawów po kilka tysięcy za monitor, są za to solidne, naprawdę dobrze się prezentują. Oczywiście można je stosować również do domowych zastosowań. Jakość brzmienia umili Wam każdą chwilę z tymi monitorami. Jeśli chodzi o budżetowe monitory, to naprawdę należy się tym monitorom mocna piątka. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Jeśli Wam się podobał, kliknijcie kciuk w górę pod filmem. Czekam na Wasze oceny i komentarze.